No dobra, to co dzisiaj będzie potrzebne? Takie właśnie kleje. Dokładnie coś takiego. Cześć YouTube, kolejny raz. Dziś kolejny filmik o Pacifice. Zrobimy tym razem najprostszą regenerację podpory wału. Taką najprostszą, bez wymiany łożyska, samą wymianę gumy. Zapraszam do oglądania. I teraz o co chodzi z tym wałem? Więc tak, wał ma dwie podpory, tak? Przegubów, hmm, przeguby można powiedzieć, że też dwa plus dwa takie yy, sprzęgiełka. Wiadomo, że jedno takie gumowe sprzęgiełko jest przy samym moście, ten gumowy krążek, tak? Tutaj mamy przegub i podporę z łożyskiem. Tu mamy kolejny przegub i podporę z łożyskiem. No i tutaj przy samym P T U mamy kolejne takie sprzęgiełko. Tu już nie jest gumowe, tylko w zasadzie można powiedzieć, że to też jest taki przegub. No i teraz co? Gdzieś tam same te przeguby nie sprawiają problemów. Nie słyszałem jeszcze, żeby komuś w Pacifice się uszkodził któryś z tych przegubów. Widziałem gdzieś tam w internecie, że ktoś wymieniał ten gumowy krążek, to sprzęgiełko tutaj przy moście, aczkolwiek hmm, bądźmy szczerzy, ja nie widzę tutaj powodu, żeby to wymieniać, chyba że ktoś miał naprawdę porozpieprzane, no to wiadomo, że, że wymieni, no ale przy tym moim, no mimo że ta guma już nie jest pierwszej świeżości, tylko widać na niej takie drobne jakby, drobniutkie takie, takie pęknięcia, wiecie jak się na gumie robią, ale to nie jest jeszcze powód, żeby to wymieniać, więc na pewno nie będę tego ruszał. Jeżeli chodzi o same przeguby, nie słyszałem jeszcze, żeby ktoś w Pacifice miał awarię samego przegubu. Jedyne, co się uszkadza, to właśnie, i to praktycznie we wszystkich, to się uszkadzają podpory. I teraz y, ogólnie y, te podpory, no to też można jakby mm, samą awarię takiej podpory można też jakby podzielić na, na dwa rodzaje. Jeden rodzaj to by była awaria łożyska, jakby się zatarło łożysko, a drugi rodzaj, no to po prostu uszkodzenie tych gum. I dziewięćdziesiąt dziewięć procent przypadków to jest po prostu uszkodzenie tych gum, tak jak tutaj widzicie u mnie, że całe łożysko sobie luźno lata, ale same łożysko jest tutaj dobre. Tutaj z łożyskiem nic się nie dzieje, z samym przegubem też się nic nie dzieje. Gdzieś tam też w internecie było bardzo dużo kiedyś, zwłaszcza opinii, że te przeguby są nierozbieralne, że one są zrobione na stałe i że jak ktoś chce zregenerować wał lub wymienić podporę, to trzeba to odciąć, wspawać nowe krzyżaki, wstawiając oczywiście nową podporę z nowym łożyskiem i że, i to, że to jest jedyny sposób, tak? Że taka naprawa takiego wału, no to jest tylko i wyłącznie wycięcie tych, tych przegubów i wstawienie, wspawanie nowych, na nowo wyważanie wału. Wiadomo, tego się w domu nie da zrobić, bo trzeba mieć maszyny do wyważania.
I gdzieś tam chodziła taka kiedyś właśnie opinia, że to jest jedyny sposób, albo wymiana całego wału, co zalecał sam tutaj Chrysler, producent zalecał właśnie, producent to opisał jako, jako rzecz niewymienialną i że, i że jedyne rozwiązanie to wymiana wału, który jest bardzo drogi. No ale ja też gdzieś tam sam, jak ktoś na, ktoś mnie tam pytał w internecie właśnie o, o, o wał, no to też gdzieś tam sam kiedyś również powtórzyłem tą opinię, że wał jest nierozbieralny. Dziś wiem, że błędnie. Gdzieś tam no nie miałem okazji samemu wcześniej rozbierać takiego wału, więc nie wiedziałem i po prostu powtórzyłem opinię, którą znałem z internetu, że wał jest nierozbieralny i że można jedynie go rozciąć i powstawiać nowe elementy i pospawać i na nowo wyważać. Dziś wiem, że to jest błędna opinia. Te przeguby są rozbieralne. Trzeba tutaj na tym łączeniu, ten przegub na tym łączeniu trzeba otworzyć. Tak, wtedy to nam tutaj schodzi. No i tam mamy y, chyba pięć kulek. Takie, takie są duże kulki jak, jak, w, jak w dużym łożysku. I one są wstawione w takim, w takim koszyczku. I tutaj na tej części, na, tej, na tym cienkim wałku jest założony taki jakby drugi koszyczek z takimi wzdłużnymi rowkami, gdzie te kulki się opierają. I to idzie rozłączyć. I żeby zdjąć ten koszyczek, to jest taka dosyć trudna sprawa, bo żeby z tego cienkiego tutaj wałka zdjąć ten koszyczek, nie można go szarpać na siłę jakimś ściągaczem, bo się wszystko zniszczy. On jest zabezpieczony od środka takim sprężynowym, takim sprężynowym jakby zawleczką, takim, takim, takim ringiem sprężynowym. Gdzieś tam w skrzyni biegów takie rozwiązania też są. I dosyć skomplikowane to jest, bo trzeba użyć takich jakby drucików, trzeba powkładać druciki dookoła, żeby ten sprężynowy ring nacisnąć. Można szpilek użyć na przykład. I, i po prostu trzeba szpilkami nacisnąć ten ring i dopiero wtedy to nam zejdzie. I dopiero wtedy można wymienić łożysko, bo inaczej ten koszyczek, który tutaj jest, tu go nie widać, ale on jest na tym wałku tu założony, w środku tego. On nam by uniemożliwiał zdjęcie łożyska, bo jest większy niż średnica łożyska w środku. No i wiem, że gdzieś tam ludzie nie potrafili tego zdjąć i mówili, że rzeczywiście wał jest nierozbieralny, że to jest na stałe i że jedyna opcja to go rozciąć. Nie, nie trzeba go rozcinać, trzeba po prostu wiedzieć, gdzie włożyć druciki. Gdzieś tam powiedzmy trzy, cztery, cztery szpilki trzeba włożyć w ten, w ten koszyczek, żeby ten ring sprężynowy ścisnąć i wtedy nam to wyjdzie, ten, ten koszyczek, i wtedy można wymienić łożysko. Można zrobić taką właśnie naprawę, że rozebrać to i wstawić nowe podpory. Jedną i drugą się tak samo rozbiera. One są do kupienia, możecie sobie zobaczyć to na przykład teraz tutaj na zdjęciu. Taki komplet można sobie w Ameryce kupić. Ja być może sobie też kupię, nie jest drogie, sami widzicie, pięćdziesiąt pięć dolarów. No plus tam jeszcze przesyłeczki różne, ale generalnie y, da się to kupić niedrogo i można to wymienić nawet samemu i wtedy ten wał składamy tak samo i nie jest potrzebne żadne wyważanie na nowo, nic więcej i cały wał jest jak nowy. Y, tak? Druga opcja to jest taka, że możemy taki wał wysłać do Ożarowa i wtedy zdecydować, czy chcemy mieć rozcięty i wstawione zwykłe krzyżaki, czy chcemy mieć też tak zregenerowany, no to oni zrobią to samo, że też go rozbiorą, wymienią i złożą z powrotem. No. I kolejna opcja, no to jest właśnie taka, jak w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach przypadków ludzie się decydują na regenerację wału, bo po prostu nie wiedzą, że, że to się da zrobić jeszcze inaczej, że trzeba tylko zweryfikować, czy jest dobre łożysko. Jeżeli łożysko jest uszkodzone, no to wiadomo, trzeba tą regenerację zrobić, czyli wymienić te podstawy, te podpory na nowe z nowymi łożyskami. No i wtedy też będą z nowymi gumami. Ale jeżeli jest tak, jak w większości przypadków, bo słyszałem już o wielu, wielu przypadkach w tych Pacifikach, to śmiało mogę powiedzieć, że dziewięćdziesiąt dziewięć procent przypadków to jest takich jak tutaj u mnie, że łożysko jest dobre, przeguby są dobre, uszkodzona jest tylko guma. I tą gumę można zrobić po prostu na nowo w takiej sytuacji. Kiedy łożysko jest dobre, no to po co to wymieniać? Zróbmy nową gumę. Tutaj tak zrobimy. Ja już kiedyś próbowałem, to już wam opowiadałem. Próbowałem, ale użyłem złego specyfiku, który pod wpływem temperatury zaczął się rozpływać. No i tutaj widać, że wypłynął, także, także gdzieś tam się to znowu uszkodziło. Tym razem użyjemy czegoś innego, użyjemy kleju i spróbujemy to sobie tutaj zregenerować. Dojście jest i z jednej, i z drugiej strony, więc myślę, że da się to zrobić nawet bez zdejmowania wału. Dzisiaj zrobimy tą, a tamtą może w osobnym, w osobnym filmie innym razem zobaczymy. Tutaj trzeba taką aluminiową osłonę też zdjąć, żeby się tam dostać do tej drugiej, do tej drugiej podpory. A tutaj, yy, tutaj nie ma tej aluminiowej osłony, więc będzie po prostu no łatwiej, tak? Znaczy łatwiej, no nie trzeba tego zdejmować, nie? Także, także zaraz tutaj trzeba oczyścić tą gumę, wydłubać ją tutaj do końca, pourywać te, te zniszczone kawałki, całkiem to wywalić stąd i y, zalejemy to tutaj po prostu y, klejem i zobaczycie, że to będzie dobrze. Sami zobaczycie, że będzie ok. I tak jest w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach przypadków, a gdzieś tam jak ktoś po prostu nie wie, że można tą gumę zrobić na nowo, no to decyduje się na wymianę wszystkiego i gdzieś tam generuje to też koszty i czas i tak dalej, a można to zrobić w ten sposób.
Także nic nie szkodzi spróbować, a jeśli by się okazało, że na przykład to nie będzie dobrze, że ja tutaj opowiadam głupoty, no to zawsze można się zdecydować i rozkręcić ten wał, rozebrać i wymienić nawet te podpory samemu. Także, no mówię, gdzieś tam krążyła kiedyś po internecie, no raz, że opinia Chryslera, że wymieniać cały wał, bo nie jest rozbieralny i wymienia się cały. Wiadomo, że oni tak powiedzieli, no bo dla nich to są pieniądze, nie? <laughs> Dla nich to są pieniądze, ludzie mają kupić cały nowy wał i już. Yy, opinia krążyła właśnie też, że jest nierozbieralny, że jedyne co to cięcie w profesjonalnym zakładzie i wyważanie na nowo. No ale teraz już gdzieś tam udało mi się no, zdobyć więcej tej wiedzy i już nie powtórzę takiej plotki, że jest nierozbieralny, bo da się to rozebrać, może wam to kiedyś pokażę. Dobra, ja wiem, że może to tak nie do końca będzie wszystko widać, ale nie no, chyba będziecie widzieli, nie? Także co, no trzeba tą starą gumę wydłubać stąd. Można sobie jeszcze wszystko w koło poczyścić w miarę, żeby się tutaj nie pobrudzić za bardzo. No i próbujemy, czym się da, jakimś nożykiem, czy jakiś tam stary śrubokręt naostrzony. No i trzeba to wydłubać, nie? No trochę się nazbierało tego, nie? No i dobra, oczyszczone ile się dało, jest już wolna przestrzeń dookoła. Weryfikujemy łożysko, czy się kręci. Kręci się bardzo ładnie, nawet dosyć ciężko, tak, tak, tak płynnie, czyli smar w środku jest. Nie jest zużyte, sprawdzamy, czy nie ma luzu. Nie ma. Czyli łożysko mamy tutaj sto procent dobre. Więc można śmiało zrobić tutaj nowe coś gumowego dookoła i, i będzie śmigać. Zrobiłem sobie tutaj taką podpórkę między tutaj to a tłumik, że po prostu wał jest w tej chwili podparty na tym, że tu jest dookoła równa przestrzeń. No i teraz tą przestrzeń trzeba tutaj wypełnić. Jeszcze raz Wam pokażę, co ja tutaj użyję. Coś takiego.
Elegancko. Coś pięknego. Rewelacja. No i co tu dużo gadać? Gotowe. Moim zdaniem robota tutaj poszła wzorowo. Yy, powiem wam tak. Yy, tego śrubokręcika nie używałem za bardzo. Yy, najwięcej, a właściwie to głównie użyłem yy, takiego nożyka, tylko warto się zaopatrzyć, wiecie, w paczkę ostrzy. Tutaj sobie taką kupiłem paczkę pięćdziesięciu ostrzy i to wcale nie było nawet, wcale nie było drogie. Powiem wam szczerze, że chyba kosztowało mniej niż takie paczuszki po dziesięć ostrzy. A tutaj jest normalnie... No, nie chcę się otworzyć. O. A tu jest pięćdziesiąt sztuk, także no mając coś takiego, no to nie ma obaw, że, że tych ostrzy zabraknie, nie? Bo tutaj parę ich poszło, nie wiem, no z pięć. Myślę, że z pięć takich ostrzy tutaj zmarnowałem, bo to, bo to jednak no ta guma jest do metalu. Do metalu przy, przyczepiona, więc no, <laughs> no tnąc tą gumę po metalu, no to, to jednak, to jednak takie ostrze się szybko niszczy, a też pęknąć potrafi i, i warto mieć jednak zapas. No dobrze, ten klej jest fajny pod wieloma względami.
Po pierwsze, no jest odporny na takie różne zewnętrzne warunki, bo ja na przykład stosowałem go przy klejeniu, jak robiłem sobie zbiornik taki tysiąc litrów, wiecie, ten taki mauser do, do deszczówki, to tam sobie też wklejałem rurki i to już po paru latach praktycznie ten klej jest cały czas jak nowy. Więc odporny na warunki jest, bo tam jest i deszcz, i słońce, i mróz, i wszystko, także i, i działa, więc myślę, że tutaj również się ten klej sprawdzi, a w dodatku po tych paru latach nadal jest taki w miarę elastyczny, więc nie jest tak całkiem na sztywno, tylko jest taki, no myślę, że idealnie się tutaj sprawdzi. No może będzie troszeczkę za sztywny, jak zastygnie, to może, może będzie minimalnie za sztywny, ale nie, myślę, że nie. Myślę, że będzie wszystko super, bo on tak całkiem nie stwardnieje do końca. No jest ładnie, widzicie, tutaj w koło jest ładnie obłożone tym klejem. Z drugiej strony też, chociaż nie wiem, tu światło teraz, o. Tak, z drugiej strony też jest ładnie. I teraz czekamy, aż wyschnie. Podpórka musi nadal być. Wiecie, na tej butelce z tym klejem jest napisane, że po dwudziestu minutach już jest związane. Jednak tutaj nie można patrzeć na to, że dwadzieścia minut. Ja myślę, że tutaj no, cały dzień będzie musiało stać i schnąć. Dlaczego nie dwadzieścia minut, tak jak piszę na butelce? Bo tam to jest podane dla cienkiej warstwy. Jak chcemy coś przykleić, tak, to dajemy cienką warstwę, sklejamy i po dwudziestu minutach już trzymie, a pełne tam wiązanie jest po całej dobie. No ale tutaj zwróćcie uwagę na to, że mamy grubą warstwę, nie? Ile to tam ma szerokości? Z dwa centymetry? I tutaj też w koło z dwa centymetry. No to to jest grubo, nie? To jest grubo, więc żeby to do środka całe przeschło, całe w środku, no to jednak trzeba, ja myślę, że cały dzień będzie musiało stać. A może nawet jeszcze całą noc i dopiero rano, i dopiero rano można ruszyć samochód. Pamiętajcie, że jak macie tak zrobioną yy, podpórkę, tak byle jak, tylko opartą o tłumik, <laughs> to pamiętajcie, że ani nie wsiadać do tego auta, ani go nie szturchnąć, bo podpórka spadnie i ten klej jak nie jest jeszcze, nie jest jeszcze zastygnięty, no to wam się tutaj cały rozdusi i, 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 i będzie trzeba robić od nowa. Także pamiętajcie, żeby nawet nie wsiadać do auta, żeby go nie poruszyć, bo no tutaj wystarczy lekko ruszyć i to spadnie, nie? Ten, ten aluminiowy tutaj kątowniczek, który tu wstawiłem. Także no można próbować sobie to jakoś tam inaczej podpierać, ale no ja zrobiłem tak i jest dobrze. No nie będę tego ruszał i będzie ok. Także no pozostaje tylko czekanie. No i jak zastygnie, to będzie ok. Drugą podporę będzie można sobie tam kiedy indziej zrobić, aczkolwiek u mnie ona nie jest pilna, bo ta tutaj, widzicie, była cała rozerwana, a tamta jeszcze się trzyma, tam jest popękana ta guma, owszem, Ale jeszcze się trzyma i to na tyle mocno, że właściwie to nie jest pilne i może nawet nie będę tego teraz robił. Nie wiem, zobaczymy. Znaczy teraz, no dzisiaj już na pewno nie, bo właśnie wam chciałem powiedzieć, że tak stwierdziłem tutaj, że fajniej, fajniej jednak jest zrobić to osobno. Bo tak sobie teraz myślę, jakbym robił dwie naraz, to byłoby ciężko to teraz ustawić tutaj tą podpórkę i to wszystko i żeby nie poruszyć, żeby, żeby teraz, wiecie, żeby robiąc tam nie poruszyło się nic tutaj, to byłoby trudno. Także chyba lepiej nawet jest właśnie robić to osobno, czyli zrobić jedną, jak tutaj wszystko zastygnie, to na przykład za tydzień sobie zrobić drugą, jeżeli ktoś musi robić dwie. Yy, no, bo myślę, że robiąc dwie naraz, to, to jednak by się coś poruszyło, coś by się poszturchnęło i, i byłoby ciężko. Nie? Byłoby ciężko, a tak to, wiecie, jedna już będzie trzymać, to potem sobie można przy drugiej grzebać, bo tutaj już, tutaj już się nic nie poruszy, już się nic nie, nic nie przestawi, nie? A tak myślę, że jest, myślę, że jest w ten sposób super. Co jeszcze? Tak sobie myślę, jakby komuś przeszkadzał biały kolor, to można to przecież sobie, ale jak wyschnie, to psiknąć przecież można to sobie sprayem. Ja chyba nawet psiknę nie ze względu na to, żeby mi biały tutaj przeszkadzał, tylko ze względu na to, żeby tą blachę tutaj dookoła też przemalować. To, to może i tak to sobie psiknę tutaj sprayem, żeby to było, no, żeby nie była goła blacha teraz po tym, po tym tutaj szlifowaniu, żeby nie było gołe, tylko, tylko ładnie to sobie jeszcze bym psiknął sprayem i kurczę, będzie jak nówka, to lepiej będzie jak z fabryki. Mówię wam, że to będzie mocniejsze niż ta guma z fabryki. No. Także jak ktoś z was ma łożysko dobre, tak jak tutaj sami widzieliście, że było dobre, ładnie się kręciło, to nie trzeba regenerować całego wału. Wystarczy zrobić to właśnie tak jak tutaj. Tylko no teraz, no właśnie, całą dobę czekać <laughs> i nie poruszyć samochodu, żeby to się nie, żeby no, żeby to nie spadło, nie? I żeby nie wydusiło tego kleju na boki. <laughs> Także teraz trzeba po prostu cierpliwie czekać. I to tyle na dziś. Trzymajcie się. Do zobaczenia w kolejnych filmikach. Cześć! Kurczę, muszę pozamiatać tu jeszcze na koniec.